Label. Pierwszy raz dzisiaj zostanie ona upubliczniona. Przepraszam. Oczywiście nie ma nowoczesnej edukacji bez nowoczesnych technologii. Także ja Państwu tutaj chciałam pokazać nową stronę European Language Label, na której znajdzie się również galeria zdjęć z dzisiejszej ceremonii. Znajdą Państwo również publikacje językowe. Znajdą również Państwo informacje bardziej dokładne niż te, które ja Państwu podałam o jury konkursu European Language Label. Znajdą Państwo również priorytety, które będą obowiązywały w nowej odsłonie tego konkursu w roku 2015, a co najważniejsze, zarówno nasi goście, laureaci, ale również dziennikarze, przepraszam bardzo, jak również dziennikarze znajdą informacje o laureatach, nie tylko zdjęcia, ale również materiały, które są przygotowane przez samych laureatów. Znajdą Państwo metryczkę takiego projektu, filmy i mnóstwo różnych innych atrakcji związanych z promowaniem języków. Także to jest taka niespodzianka dla Państwa. Ta edycja otwiera właśnie nową stronę programu European Language Label. I ponieważ jesteśmy już w tej chwili przy laureatach, za chwileczkę przejdziemy.